Dziś wierni na znak pokoju posypują głowy popiołem, który ma przypomnieć o przemijaniu i ulotności ludzkiego życia. Środa Popielcowa to dzień, który rozpoczyna w kalendarzu katolickim okres Wielkiego Postu.
To wyjątkowy czas w kalendarzu katolickim symbolizujący pokutę i nawrócenie.
Potrafimy o innych mówić wiele. Potrafimy opiniować, wydawać wyroki, sądzić, a tak mało czasami umiemy okazać miłosierdzia. Dlatego potrzeba nam wejścia w samego siebie w tym czasie Wielkiego Postu, aby oczyścić właśnie te nasze wnętrza i dusze z tego wszystkiego, co sprawia czy stawia tamy, które nie pozwalają nam właśnie żyć tym życiem miłosiernym.
Popielec rozpoczyna czterdziestodniowy okres Wielkiego Postu.
To jest pewna symbolika. Post czterdziestodniowy oznacza życie człowieka. To jest czas życia człowieka na ziemi. A więc oznacza, że cały czas mamy pościć, mamy się nawracać, mamy właśnie zdążać ku doskonałości.
Zgodnie z tradycją duchowni posypują dziś głowy popiołem pochodzącym z palm poświęconych w Niedzielę Palmową ubiegłego roku.
Te dwie formuły, które za chwilę usłyszymy, prochem jesteś, proch się obrócisz, przypominają nam o naszym przemijaniu właśnie, które dokonuje się w atmosferze postu, czyli przez całe życie. I druga sprawa, która też ważna jest na czas Wielkiego Postu, wiążąca się bardziej z nadzieją, mianowicie nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawrócić się do Boga w sercu, aby następnie właśnie żyć nadzieją razem z bliźnim, razem we wspólnocie, z, z drugim człowiekiem i z Bogiem.
Dziś wszystkich wiernych obowiązuje ścisły post.